Nazywam się Paulina Felicja Seidler i jestem autorką książki Po prostu spokój, jak dobrze żyć po stoicku. Pytaniem, które częściej jest mi zadawane, jeśli chodzi o stoicyzm, jest pytanie, jak zacząć, jakie są pierwsze kroki w wdrożeniu stoicyzmu w swoje życie. I wydaje mi się, że pierwszy krok to jest taki krok, który robimy w swojej głowie, bo musimy zmienić swoje myślenie i właściwie swoje nastawienie. Nie bez powodu wielu historyków filozofii mówi, że przyjęcie stoicyzmu to jest pewnego rodzaju konwersja, bo rzeczywiście jest to zmiana myślenia. I wydaje mi się, że takim, taką ważniejszą kwestią, jak nie najważniejszą, jest zaakceptowanie podziału na sprawy i rzeczy zależne i niezależne od nas. I ten podział niestety jest wręcz kontrintuicyjny, dlatego że według stoików to, co jest od nas zależne, to de facto my sami. To jest wszystko to, co jest wewnątrz nas, to jest nasze usposobienie, nawet nasz charakter, nasze emocje, nasze myśli, światopogląd. Natomiast wszystko to, co jest na zewnątrz, jest właściwie zupełnie od nas niezależne. I w tym także takie rzeczy, na których nas, nam zwykle zależy. Czyli nasze zdrowie, wygląd, to czy, czy lubią nas inni ludzie, nawet nasza praca, wszystko to, co jest poza nami. I teraz skąd taki podział, z czego to wynika? Wynika to z tego, że stoików interesuje taka, można powiedzieć, absolutnie całkowita, całkowita zależność, całkowita pewność, czyli w tych kwestiach, które są niezależne od nas, my nie mamy na nie całkowitego wpływu. My nie decydujemy, jak, jak do końca będzie ta sprawa czy kwestia wyglądała. A stoików interesuje całkowita zależność. No i takim sposobem, weźmy przykład choroby. No, możemy się bardzo starać dbać o swoje zdrowie, możemy się regularnie badać, możemy bardzo zdrowo jeść i prowadzić tak zwany higieniczny tryb życia. Natomiast no, możemy być na przykład genetycznie usposobieni do jakiejś choroby, czy też możemy, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, złapać jakiegoś wirusa. Co prawda stoicy z oczywistych względów nie wiedzieli jeszcze o genetyce, ale mimo wszystko dostrzegali, że nawet w kwestii zdrowia nie mamy całkowitego, całkowitego wpływu. A stoika interesuje właśnie to, kto ma ostateczne zdanie.
Drugim krokiem, który możemy podjąć właśnie, kiedy już nieco zmienimy swoje myślenie, kiedy dobrze wgryziemy się i zrozumiemy podział na zależne i niezależne, to jest nauka rozpoznawania swoich emocji. Dlatego, że prawdziwy stoik to jest osoba, bardzo lubię tą definicję, która wytwarza taką przerwę czy też pauzę, daje sobie chwilę czasu na wytchnienie między bodźcem a emocją. Ale żeby dać sobie tą chwilę, żeby zrobić tą przerwę, trzeba najpierw tą emocję w sobie rozpoznać. Rozpoznać właściwie ten, ten bodziec i ten moment, kiedy emocja w nas, w nas powstaje. I tutaj już uważam, że bardzo pomocne jest to, żeby nauczyć się nazywać swoje emocje, żeby nazywać je dość precyzyjnie, żeby też nauczyć się rozpoznawać je w sobie i, i w swoim ciele. I to już będzie ten pierwszy krok, dzięki któremu będziemy wiedzieli, że teraz powinniśmy właśnie dać sobie chwilę na wytchnienie, chwilę na zastanowienie, co się z nami dzieje i co powinniśmy zrobić. Czyli właśnie dać sobie chwilę i nauczyć się robić pauzę między bodźcem a reakcją. Kiedy nauczymy się już rozpoznawać w sobie emocje, to kolejnym i trzecim krokiem, który powinniśmy podjąć, jest rozważenie, która emocja powstaje w nas najczęściej. Może często czujemy się sfrustrowani, a być może smutni. Musimy rozpoznać nasz problem i kiedy już będziemy wiedzieli, z którą emocją mamy kłopot, którą najczęściej czujemy, czyli uświadomimy sobie to, że to właśnie ta emocja blokuje nasze poczucie szczęścia i spokoju, powinniśmy właśnie z nią najbardziej pracować. I tutaj mm, polecam stosowanie po prostu konkretnych ćwiczeń duchowych przypisanych konkretnym emocjom i mogę Państwa tutaj odwołać do mojej książki, gdzie po kolei każdą emocję opisuję i do każdej emocji proponuję odpowiednie ćwiczenie duchowe. Ale w ramach też rozpoznawania emocji, pracy z emocjami, bardzo pomocnymi takimi pierwszymi ćwiczeniami na start ze stoicyzmem jest robienie rano planu dnia i wieczorem rachunku sumienia. I tak stoicy też robili rachunek sumienia i to jeszcze były czasy przed, przed Chrystusem. W każdym razie mm, dzięki porannemu sporządzaniu planu dnia i wieczornemu podsumowaniu tego dnia łatwiej jest nam kontrolować, jak idzie nam na stoickiej drodze.
Ostatnim krokiem jest właściwie to, że powinniśmy pamię- być wobec siebie wyrozumiali, ale nie pobłażliwi i powinniśmy skupiać się na drodze ku stoicyzmowi, na drodze ku dobremu i spokojnemu życiu i nie poddawać się, nie upadać na duchu. Powinniśmy pamiętać o tym i myślę, że to jest myśl, która właśnie nam pomoże w tym, żebyśmy nie upadali na duchu, że nawet najwięksi stoicy, dzisiejsze nasze wzory, takie jak Seneka czy Marek Aureliusz, również mieli słabsze chwile. Seneka nawet takimi słabszymi chwilami dzielił się w swoich listach do, do Lucyliusza. I niektórzy historycy krytykowali właśnie filozofów czy, czy, właśnie, czy stoików za to, że niekoniecznie trzymają się swoich zasad, ale musimy pamiętać, że no, oni też są tylko, czy byli tylko ludźmi i mieli swoje mm, lepsze i gorsze chwile. Dlatego też powinniśmy pamiętać, że ideał mędrca, ideał stoika jest takim ideałem, do którego właściwie cały czas dążymy, do którego zbliżamy się, ale ten cel właściwie jest cały, cały czas się, cały czas się odnawia.